To jest podstawowy tryb. Zbieracie e, emeraldy i nie możecie się dać z, z, e, złapać.
Select item, co ja mam wybrać? Co mam wybrać?
Emeraldy jahol. Nie, first person.
Nie, to tylko strzelec tak ma.
Tak. Jo, dlaczego mam tutaj takie... Okej.
I co ja mam tu?
Okay.
Wiecie, co mi ta gra przypomina po tym zbieraniu itemów?
Mm.
Jak była ta gra Spy? Coś tam?
Tak.
Tak, Spy Party chyba.
Hej, agent! O kurwa, no stygnąłem.
<laughs> Akurat Szymczaka zabiłem.
Dlaczego? Czego ja?
Jahol jest snajperem?
Tak.
Tak. I kampi na diamencie.
Dobra, włącz, włączę nagrywanie.
Wiecie, to jest powód, że się kampi tutaj na diament.
A ja nie wiedziałem w ogóle. Ja mam O B S a.
O nie!
Jakie diamenty?
Z tej perspektywy też można.
Gadaj.
Tak,
Spacja pod
Nie
może, mogę sobie
diamenty.
gadaj.
zmieniać. Ale...
Jezus, Fawon ma czasami takie szczęście, stwierdzam to, nie?
O, magiczny fawon to diament.
No, nie wiem właśnie jakim cudem, nie? Tego nawet obok diamentu nie był.
Jak to nie?
E,
Ty gadasz.
A to chyba, że pokazuje, chyba, że pokazuje inaczej na tym, na spektatorze.
Ty gadasz.
mam trochę... Mam trochę taki... E, jak to powiedzieć?
A, teraz, teraz normalnie.
Czas pomiędzy.
Caryca, piękna postać.
To ja?
Piękna postać.
Ło, ty.
Atakować.
Ktoś zginął.
No, ktoś zdedł.
Gold Diamond Steel.
No, czy mi Just Act Natural...
What the fuck?
A,
Tak, wcale to nie było podejrzane.
to jednak nie nagram sobie tego, bo mi Just Act Naturala nie wykrywa, w sensie...
A. X D troszeczkę.
E,
No, a nie chce mi się mieć tych pomarańczowej ramki, czy tam zielonej, czy tam żółtej na tym na ekranie.
Mm, I see.
o, jeszcze dwie osoby żyją?
No, tego... No, jeszcze wlocz żyje.
Mhm. Wow, ale mi trochę...
I Caryca pokazuje
O mój
Wow.
mi, że niby też żyje, mimo że nie żyje.
Boże.
Ja umarłam.
No.
A,
No wiem właśnie, ale cały
A
no właśnie.
czas, cały czas na spektatorze mi się pokazuje, że...
wlocz? A wlocz? No litości, jak go nie widziałeś?
A da się zmienić jakąś kamerę?
A zauważył mnie.
<laughs>
A, ale dwa diamenty
A dobra, bo ja był winny.
Uuu.
przynajmniej jak nie patrzył.
pięćdziesiąt!
Tak, bo za
Jak?
No mówię.
zabicie jest dziesięć punktów.
Tak, ja zrobił
A ja trzy
On zrobił pierdolony
pomyłki zabił.
diamenty!
genocide.
Trzy diamenty!
On nie zrobił żadnego misa.
Jahol jest walonym snajperem po prostu i tyle.
No bo kampił się na diamenty.
I tak teraz powinna wlecieć taka muzyka z T F A.
Tak.
Nie minimalizujcie tej gry, bo zacznę innym.
No ja. Ol.
Jak?
O mój Boże, ty bon snajpi ze środka teraz.
No tak.
No.
Jak mnie wyczaił, nic nie zrobiłem.
Jest diament na moich.
Nie dotknąłem go!
Oczach.
Ninja podebrał sześć diamentów.
A, okej. Dobra, miałem teraz...
A.
Tego nie widział.
To jest takie coś, że to po prostu...
Ej, nie podebrałem ci tego diamentu, dlaczego mi niby za ten...
Wiecie, na czym teraz polega? Po prostu trzeba robić to, jak się, on się nie patrzy na to.
Ej, włącz...
W ogóle.
Stwierdziłem sobie teraz, że... A, teraz nie podniosę diamentu, żeby nie było zbyt podejrzane. I nagle jeb, dostaję strzała.
Zabij mnie.
Co, de, de, ten snajper jest wybierany losowo?
E, tak. tak, każdy powinien jeden raz być przynajmniej. Chociaż nie pamiętam, ile rund ustawiłem.
Oh shit.
O, <laughs> świetnie to zrobiłeś.
To było, to było widać, to było widać.
Przeteleportowałem się już.
Ale ja też, ale też się teleportowałem za pierwszym razem, nie wiem czemu.
O, ty wlocz.
O, jeden.
No.
A, to może.
O, ktoś jest wielorybem.
Aha. Chyba jednak nie on.
A widać, jak się porusza ten laser ogromny.
O tak! Znaczy ty ogólnie widzisz tego wieloryba, nie?
Tak.
Bo to jest on.
Ja nic nie widzę.
Jaki wieloryb?
Ha, dzięki. I to pewnie będę ja.
<laughs>
<laughs>
Znasz moje szczęście?
A!
A, myślałem, że się, się nie uda.
Kogo diabłem? Caryca.
Caryce. Okej, więc tak, wlocz ma, jest ubrany w kamizelkę, ma takie sterczące blond, blond włosy.
Ej, nie mów! Nie mówimy takich rzeczy, halo! Ej, nie mówimy takich rzeczy. No i k***a, jak?
Smoke, zmiana postaci i jakaś pułapka, czy chuj...
Tak.
O! Jezu, jakie to dziwne.
Ale zadymiacze.
Boże, ale ktoś zadymił, widziałem to.
Ktoś się spierdział.
Czekaj, czy to wlocz teraz broni?
Nie, ja już strzelałem, więc to już nie.
O matko.
Ja, ja.
Caryca strzela, oj, oj.
Wiecie co, ja to przejebię.
Ktokolwiek wziął pułapki, ten jest, ten jest wloczem.
Bo nie mogę zupełnie wcelować.
O ty chamie.
<laughs> Ten jest w locie.
Przepraszam, to ty...
Caryca, wiecie co robi Caryca? Caryca patrzy się na jednego diamenta.
Na jednego kam. Tak, Caryca jest dziesięć diamentów, musisz wszystkie pilnować.
Ona...
Ja wiem, ale ja po prostu nie jestem w stanie.
Ona... Ona...
Tak mi tutaj
Wiesz,
Ona patrzy na jed...
myszka dziwnie chodzi.
Caryca, my nie pójdziemy po ten jeden diament, który akurat pilnujesz.
Tak, bo my widzimy, gdzie ty patrzysz.
Dokładnie.
My widzimy laser, gdzie ty patrzysz.
Chuja mnie to, ja nie widzę, nie ogarniam tego my- myszki.
Prawym przybliżasz i wtedy dopiero możesz strzelać.
To ogarnęłam.
Jak ktoś to pali ci ten diament.
Tak, na który patrzyłaś.
Teraz chyba nowy pilnuje.
A.
To jest na pewno, to jest na pewno Fawonisz, to ja już wiem.
Ja nie mam pułapek, ja mam... Nie powiem co.
On to wiesz niby. Co to za oskarżenia w ogóle? Chyba, nie wiem, z dwadzieścia pułapek zostało w tej rundzie aktywowanych i ani jeden strzał nie padł nawet.
Jedyny zgina.
<laughs> Tak, to jest takie smutne, że jako jedyny zginąłeś.
Ja nie umiem w to grać.
O. Sorry, co minus dwa, ała.
Tą rundą wyprzedziłem dwie osoby.
<laughs> Ja wskoczyłem na pierwsze miejsce.
No.
Patrzcie.
Tak, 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 ma, ma.
O Jezus Maria.
Bo... E, e, Jak to się nazywa?
Muszę się nauczyć grać tak jakby w to.
Tak jakby co, tutaj są wenty i N P C też potrafią przez nie przechodzić, więc nie strzelaj do nich.
Tak, N P C te też przychodzą przez wenty.
Tak.
I to nie jest tak, że my się po prostu specjalnie tak mówimy, żebyś strzelał do tych, którzy przychodzą. Znaczy się nie strzelał, bo nie chcemy, żebyś tracił punktów.
Nie strzelam. Nie, tak jest. Tak.
Jak ty nie dostałeś? Jak się chowa za tym budynkiem?
Eee, wydaje mi się, że... Dobra.
Nie? Dobra, jestem w szoku.
<laughs> Wolfi.
Zauważyłem, jak tym lecisz do mnie. Zabij Fawoniusza.
Nie wiem, gdzie jest.
Mogę ciebie pokierować.
Nie, nie muszę.
Nie, nie, jahol, nie.
Tak swoją drogą.
Miałem teraz turbo farta.
<laughs> Widać kilometra. No mówiłem,
O.
O nie, i został tylko Fawon.
jeden diament.
O nie!
To było nas tylko dwóch?
Jak to możliwe? Moje pułapki nie będą już na nikogo działały.
A rundę
Nie działają.
Ależ Fawon, masz tam diamenta.
temu mówił, że takie, o, ja nie mam pułapek. To teraz.
Stój. A, no dobrze.
Dobra, no to nice.
To dobrze.
Nice, nice. Boże, co to jest?
To jest w ogóle?
Ja.
No teraz to już musi być Wolf.
Naprawdę?
Szymczaku ginie jako pierwszy.
Dobra, idę po wodę. O Jezu, przepraszam.
Uuu, moja krew.
Leszek
Szymczaku Fawon rodzina? Fawon ojciec Szymczaka?
Nie.
Pog?
<laughs> O Boże. O Boże. Nie, proszę, nie.
Dobra.
Ja wolę diamencik zbierać.
Boże, udało się! Cześć, Fawon.
Survivor, Survivor! Ale nie wiem jakim cudem Survivor.
Ej, nie byłem ostatni.
Fawon wygrał.
Pingwin na dnie.
Let's go!
Ja byłem drugi, jej!
On jest na środku.
Okej, patrz.
Wlocz, czemu tak strzelasz do Polaka?
Bo mogę. Kogoś zabił. Ale ktoś cię oznaczył, to dlatego.
Strzela.
Mhm.
Kto mnie k***a znaczy? Co to jest?
Lepiej, żebym się nie odzywał w tym temacie.
Co kurwa jest?
Akurat, wiesz co jest najlepsze? Akurat miałem wrażenie, znaczy, w złe miejsce spojrzałem.
Tryhardować na wlocza.
Fajnie.
Stałeś na diamencie, Jahol, przecież tylko.
Hmm.
No, no fajnie, ale go nie podniosłem, super.
Ale wiesz co, trzeci raz się kręciłeś obok niego.
Trzeci raz dopiero co podszedłem!
Kurwa!
Ale tak podchodziłeś trzy razy do niego w jednym kierunku.
A!
Czy ty w ogóle mnie obserwowałeś, czy po prostu ślepy?
A.
Chyba zabiłem wszystkich.
No nie wiem, bo...
O, ale Genocide zrobił teraz.
Pamiętajcie, pamiętajcie, że w Loczy jest tryhard.
No nie.
Je, bo...
Tylko, tylko ciebie.
Nie, no ja wszystkich chyba wtedy wyrżnąłem.
Ej, to, był, to była moja pierwsza śmierć.
Nie, to była druga śmierć.
Druga, bo ja wszystkich raz
Tak, to czy wcale nie liczmy
Może druga
wyrżnąłem już.
tej, tej pierwszej rundy mojej.
rzeczywiście. Może. O mój Boże!
To mam pas przejebany.
O, ktoś złapał diament i s***ił przed moimi oczami pięknymi. Jak tak można?
Mhm.
Cześć, Fawon.
Ale tak wiadomo, co się liczy.
Wlocz.
Liczy się śmierć Fawona.
Może Alek się ktoś obraca.
Chciałbyś.
Wlocz.
Kto strzela w ogóle? Aha. Szymczaku, okej.
A, czym Chyba znowu ktoś za pierwszym razem.
Okej, ale...
Co to za jest?
O mój Boże, on ma tego perka.
Co? Zaperka?
Tego, co eliminuje połowę ludzi.
Co? O kurwa, ale skrzekłem. O kurwa, ale skrzekłem.
Tak, ja też go biorę.
Ja też. Nie powiem to weź.
No, on jest dobry.
On jest O P, tak, on jest O P.
Nie wiem. Te N P C-ki czasami grają tak dobrze.
<laughs> N P C-ki są lepsze niż gracze, wiem.
Yeah. Wlocz? Wlocz, przez ciebie zginąłem!
Czemu mnie steleportowało jakoś?
Po prostu randomowo we mnie strzelił.
Wlocz, autentycznie ty jesteś diament, a on we mnie przez ciebie strzelił.
A od ciebie!
Okej.
Zbierz ten diament. Nie.
Hmm.
W ogóle w ciebie popatrzył? Nie, chyba nie.
Siebie.
Wiesz, zostało ci tak mało ludzi, po prostu zacznij, zacznij zabijać wszystkich.
Trafił mnie, bo byłem, byłem jedynym postacią na mapie.
Nie, dwie były. Najpierw strzeliłem.
O, trzydzieści mam punktów.
Ej, trzeci jestem.
Pięć.
Nie można sobie wybrać.
No.
Pingwiny tu są. Uroczo.
O.
Jak się kampi na ten jednego diamenta.
Boże! Ktoś przez dym mnie zabił. Tam był dym.
Ja po prostu serię wstrzeliłem, wszystko wystrzeliłem w ten dym.
Ktoś... Fawon! W ogóle przez dym, wiesz, że nie trafiłem żadnego N P C-ta, ja sobie szedłem tam spokojnie ulicą. I nawet diamentu nie zabrałem. Boże...
Kurde, szczęście miał.
Ktoś jeszcze żyje?
Ja.
<laughs> Tylko ty zginąłeś.
A,
Ja.
Ja jakiś
a tylko ja.
Ja.
A, traf... strzelałeś do kogoś innego i mnie zabiłeś.
Czemu, ale czemu ty strzelasz do randomowych ludzi, Jahol?
Jak to randomowo? Dwa razy uciekłeś przed moimi strzałami.
Do mnie strzeliłeś przez dym randomowo, bo ktoś rzucił dym, zacząłeś do niego strzelać
No dobrze, ale...
Ja.
i mnie trafiłeś na innej ulicy.
To byłem ja, ja, on.
Fajnie.
Tylko po kolei, elo.
Czas na mnie patrzysz.
Jak on na twoich oczach zebrał diamenta? What the Wolfie?
On już trzy zebrał! On trzy na jego oczach zebrał.
A!
Udało się!
O.
Zdążył, zdążył jeszcze. To Wolfi ten dym rzucał, przez który mnie Jahol zabił. Dobra, został Fawon, no to easy way.
No, jakby... I'm dead.
To nie? Ale on nie ogarnie. Masz jeszcze trzydzieści sekund, zdążysz diamenty zebrać.
On się na mnie fokusuje, on cały czas mnie obserwuje, odzoruje
To idź na jakiś
Nie, on
teraz.
dalszy.
obserwuje tego diamenta.
Ja obserwuję mapy.
Zrobi to co ja, on weźmie sześć diamentów pod rząd. Poza tym jednym.
Boże, on tego nie widział, Jahol tego nie widział. I zaczął strzelać do randomów.
Dobra, jestem probably martwy.
Liczę, że wpadnę
Nie,
Udało ci się przeżyć.
miejsce.
nie, nie!
Udało ci się, przeżyłeś chyba.
Zwycięstwo.
Tak, przeżyłem.
A, drugie miejsce.
Nie dałem mu punktów.
Boże, Jahol.
Robił obok.
Nie wiem, ktoś tam, ktoś to jest. Tak?
Wołcz!
I Boże, postacie sushi.
Ouch.
Kurczę, wlocz.
Kurde mać. Jednak, jednak N P C.
Co tu robi ten dym, tak z ciekawości?
Nie no, nie idę za dwoma
Kto w ogóle strzela?
Oh my god.
Caryca obstawiam.
Ja strzelam. Nie, ja.
Przecież możecie pod tabem zobaczyć sobie.
A!
Gdzie?
O nie, trafił mnie.
Dziabnięty.
A myślałem, że w dymie nie, tego Jahola mnie nie zauważy, czy kogo tam był ten dym.
Cześć.
No kurde, ale zbierają.
Ja już znalazłem sposób na ten dym.
Bierz, bierz. Targta, możesz brać, bo nie ma go tu.
Wiem o tym, problem się cofnąć.
Raz. Bo Jahol cię oznaczy z Wolfim.
Gdzie mam dym?
Boże. Idź do środkowych alejek może albo gdzieś, nie wiem. O, weź w lewo, no. Idź prosto. Zachowuj się jak N P C, no po prostu. Właź w ściany, wbijaj się w ludzi.
Ej.
Ja będę miał ujemne.
No.
I dobrze.
Aj,
Ej, ale jak będziecie tak bili głową w ścianę...
Super.
Masz stać w ścianie, ale ten, no, żebyś wiesz. Kto został? Jahol, Szymczaku, Wolfi...
On tam siedzi gdzieś.
O mój, bo o mój Boże, nawet ja to widziałem Fawoniusza, on tobie uciekł.
Boże, on, on zabił dwóch tylko. No, wiesz.
Nie, ja go przez dym nie widziałem.
Dobra.
Jak on mogłeś nie widzieć, jeżeli ja widziałem, ale dosłownie widzę to samo co ty.
Nie musisz zawsze dymu rzucać, ale to jest dobre z dymem.
Nie wiem.
A...
O, już. Masz, masz za swoje. On tobie uciekł.
Dobra, odbijaj na... Ile ma, ile, za ile masz zmniejszenia ilości N P C-ów użyć?
Ja już nie użyję.
Nie,
dziesięć sekund, dobra, strzelaj,
To, to
nie, koniec, tak.
strzelaj, strzelaj, strzelaj.
po prostu jest strzelanie randomowe. Strzelaj. Strzelaj do tego sushi.
O,
Ale...
strzelaj, strzelaj, strzelaj. O.
Zabił wszystkich.
Zabiłeś dwie osoby, widzisz?
Ja nie guj.
Patrz, czterdzieści punktów.
Dzięki za porady.
Jesteś potworem.
O ja.
Wybierz sobie tę carycę następnym razem, nie wiem co wybrałaś, ale wybierz sobie to, co dwadzieścia pięć procent ci bierze, daje.
Ona chyba nie wybiera, ona chyba nie wie, o co chodzi.
O, najbardziej po prawej.
Wzięło, Jezu, znowu.
No to pomóżcie jej, wytłumaczcie jej, bo ja jej nie wytłumaczę po ludzku.
A, no to tu, tu już teraz jest too late, to przed rundą trzeba wybrać perk.
Fajnie.
Patrz mi zabrałeś.
Tak, tak, to już strzelaj do ludzi, w sensie patrz do kogo.
Szymczaku, to mój, to mój klejnot.
Do ludzi, do osób, do nie wiem kogo chcesz.
To mój klejnot.
No, nie w tym momencie. Nie, Szymczaku, to było...
Boże.
No...
Jakby jeszcze Szymczaka zabiła, to by było dobrze, ale ona nie zabije Szymczaka.
Wziąłem Jaholowi dosłownie sprzed nosa.
Niestety. Ja tego nie chciałem, bo Caryca patrzyła.
Nie, ja wziąłem za tą myszkę.
Co ty? Przecież, przecież kto by zabrał, to by i tak to wziął.
Ej, ona ma lagi serio duże.
Wlocz, kupię myszkę.
Spam, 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 spam.
Ja.
Myszkę mam dobrą.
Ja po prostu spamię teraz, żebyście wy nie dostali.
Czemu krzyczysz myszka?
Nie.
Kto mnie zamroził?
Oh my god.
Cel jeden.
Fawon.
Ach!
Ten lis naprawdę się tu zbagował, o mój Boże.
Mogłem poczekać na dym.
Ej, kojarzycie ten jeden diament, który się tak respi za tym ścianą, że go łatwo zobaczyć?
Mhm.
No.
Mm.
Wziąłem go.
Wow, ja wziąłem mi każdy praktycznie diament na tej mapie.
Ja,
Ta, ta, ta. No to idź tu po ten diament taki wysunięty za ścianą.
Który?
O, już jest, respił się.
Który? Ten?
No, za ścianą.
Dobra, Caryca.
Ten? Proszę bardzo, patrz.
Eee, X używasz tego perka, pamiętaj.
Patrz.
Mhm.
Patrzysz?
Który tam jest
Tak, patrzę.
Aha.
wybrany. I na X używasz perka, co nie?
No i co?
I będziesz może mogła lepiej coś
Wiesz, co było najgorsze w tym?
ona
zrobić.
Ona chciała mnie zabić.
ma innego.
<laughs>
O, Szymczak, dobra. Tam po, kurwa, kradziej.
Dosłownie, ona się nie patrzyła na ten diament, tylko się patrzyła na mnie, który się patrzył na ciebie.
A, <laughs> X D. No i bardzo dobrze.
N P C-ów, że będzie mogła strzelać do wszystkich jak leci.
O nie,
O, trafiła.
U, leży, leży.
trafiło mnie!
Szymczaku nie żyje! PogChamp! No, czyli najlepsza runda ogółem w y, dzisiejszym.
Tak.
Jak ktoś jeszcze zginął? O, jeszcze Wolfi zginął, dobrze.
Nie. Wiesz, że nikt nie zginie oprócz ciebie.
O nie.
Wolfi, Wolfi zginął.
Caryca,
Wolfi, Wolfi, Wolfi.
A Wolfie jak?
użyj sobie tego dwadzieścia pięć procent, jak jeszcze masz, w sensie tej umiejętności.
Jak?
O, cześć Jahol, pa Jahol.
Ej.
O, dwadzieścia pięć.
Ale strzelaj do ludzi po prostu, bo już trzy sekundy, dwie.
No, to już jest tyle.
No.
<laughs>
A wtedy on dostaje... Wygrałem, jak?
Oh my god, Wlocz wygrał.